Drodzy Państwo, witamy Państwa w całkiem nowej bajce Uwagi. O 19:40 na antenie programu TVN Uwaga będą mogli Państwo zobaczyć, co można zrobić ze zwykłej sali WF-u. Jesteśmy w szkole podstawowej w Olkuszu i tutaj są próby generalne do jednego z największych wydarzeń na naszej antenie, jakim jest wielki finał charytatywnej akcji Fundacji TVN oraz programu Uwaga. Chór dziecięcy szkolny prawie gotowy do swojego występu. Cały sprzęt, nagłośnienie, światła są gotowe. Brakuje tylko państwa i brakuje wsparcia, które państwo mogą dać podopiecznym Fundacji TVN poprzez wysyłanie SMS-ów, do czego serdecznie Państwa zachęcam. Pamiętajcie, drodzy Państwo, to jak będą mogły się rehabilitować podopieczni Fundacji TVN, jest w Waszych rękach i w Waszej bajce.